Jeszcze na szybko z telefonu Wam nagramy. Tak się prezentujemy. Madzia jeszcze marynarkę musi założyć.
I sandałki są.
I tak się prezentujemy. Idziemy. Zobaczcie, jak tutaj jest ciemno w tym pokoju w ogóle. Nawet z telefonu źle to wygląda, także lecimy. No i my właśnie wracamy z rodzinnej imprezki. Powiem Wam, że było przemiło.
Przepysznie, jesteśmy objedzone.
Ale najadłyśmy się zawsze czasy i po prostu jestem tak obżarta, że nie mam miejsca już na nic. Chyba myślę, że przez 2 dni nic nie zjem, bo naprawdę było tyle jedzenia, ale było pysznie i bardzo miło i w ogóle naprawdę spędziliśmy super kilka godzin, a teraz jedziemy do piesków.
Gospodarze przesadziliście. Albo wspaniale, tak, fajny czas.
Tutaj widzę dziurkę, a to jest Gucci, ten, wiecie, vintage.
Od tego vintage.
<laughs> Jak nie wiecie, to tutaj Wam wstawię ten filmik o podartym t-shircie Gucci. To właśnie on. No, jedziemy do piesków, idziemy na spacerek i co?
Pochillujemy teraz coś z chłopakami, porobimy.
Ja pierdzielę, powiem Wam, że tak się najadłam, że najchętniej bym w ogóle się położyła,
Poleżała na trawie.
położyła się spać, dokładnie, no. Ale co, idziemy na spacerek. Przyszliśmy na spacer na słynną kładkę warszawską, ale powiem Wam, że jest tyle ludzi, że masakra. Najgorsze jest to, że są rowery i hulajnogi. Powiem Wam, że architektonicznie to ta kładka to takie, nie wiem, nic specjalnego. Ta kładka to jakiś totalny niewypał. Już nawet nie chodzi o to, że tam są miliony ludzi, ale o to, że tam jeżdżą też rowery. Rowery, hulajnogi. I powiem Wam, że to wszystko się tak po prostu idzie w takim ścisku, że aż strach tam w ogóle iść, jeszcze w dodatku z psami, to jest w ogóle mega niebezpieczne. Jeszcze tam są takie ścieżki dla rowerów przed wejściem na kładkę, gdzie rowerzyści w ogóle nie patrzą, czy piesi idą, czy nie idą, także no porażka jak dla nas. No i podsumowując jeszcze, bo ktoś tam nam przerwał, jak nagrywałyśmy, kładka zdecydowanie nie jest dla nas, ani dla naszych piesków i w ogóle nie polecamy.
Fajne doświadczenie, w sensie raz przyjść, przejść się nią, nie? Ale kurde, no nie było to przyjemny spacer dla mnie też.
Ale
Nie no, masakra.
tłumy ludzi nie są dla nas. Powiem Wam, że to jest dziwne, bo koncerty są dla nas okej, ale mi się wydaje, że to dlatego, że wszyscy stoimy w jednym kierunku.
Mhm.
I to jest okej.
Nie masz świadomości, że wokół ciebie jest kurde 20 tysięcy osób, nie?
A jak tak, a tutaj po prostu jeden idzie w tą, drugi w tą, trzeci w tą i w ogóle rowery, tak, właśnie taki chaos, nie, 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 nie.
Bardzo duży bałagan, tak. Chaos jest duży na tej kładce. Powinni to jakoś po prostu dla mnie, tak jak ty powiedziałaś, fajnie rozdzielić, tak? Że jedni idą w drugą, drudzy w tą, tak?
Powinno być rozdzielone jedni w tą, drudzy w tą i jeszcze dodatkowo ścieżka dla rowerów i hulajnog, bo tak to naprawdę tam łatwo o wypadek i myślę, że nie jeden już pewnie był i nie jeden pewnie będzie.
Tak. Mhm. Mhm.
Także no, nie polecamy. A my teraz jedziemy jeszcze odwieźć pieski i idziemy do naszych znajomych na pogaduszki.
A nie, jeszcze najpierw jedziemy do twoich rodziców. Madzia jedzie odebrać od mamusi kolacyjkę.
Jedziemy jeszcze na chwilę do Mirandy. Kolacyjkę?
Tak, także jedziemy po kolacyjkę i jeszcze jedziemy do znajomych dzisiaj.
Może poznacie Mikusia, jak się da nagrać.
Może? My właśnie podjechałyśmy pod apartament. Madzia idzie zanieść pieski. Niestety nie było parkingu. Tutaj właśnie mieszkamy, dlatego ja czekam w aucie. Chciałam wam pokazać z zewnątrz właśnie. Tutaj jest nasz apartament właśnie. Gdzieś tam właśnie mamy wynajęty. Ale nie polecam ogólnie.
Akcja! Zobaczcie, jaka akcja.
Fabciuś sobie wszedł tutaj do mnie i siedzimy sobie, tak?
Fabcio siedzi ze swoją pancią. Jak ten fotelik się nazywa?
Nie wiem,
Uszatki to się nazywa? Jakieś uchaty? Misiaki?
uszek.
Uszak to jest, fotelik uszak. Ostatnie chwile w apartamencie do 2 razy sztuka i nigdy więcej, tak?
No.
Także żegnamy się z tym miejscem i już tu nie wrócimy do tego apartamentu. To nie dla nas, słuchajcie. Po prostu po pierwsze, że małe, po drugie to ten zamek w drzwiach, po trzecie to po prostu no, podniszczony apartament. No i
Nie ma swojej ceny po prostu.
po czwarte lokalizacja już teraz nam nie odpowiada, ponieważ jest bardzo głośno. Na dole, tak jak widzieliście, jest całe centrum handlowe, baza, jarmark, tarki, targ, także no...
I mało trawki.
I mało trawy w okolicy, tak. Także kierujemy się w drugą stronę Wisły, pewnie po Wiśle. Na przyszłość pewnie wylądujemy w tamtych rejonach. No. <laughs>
A my jeszcze dzisiaj, bo mamy w ogóle kolejny dzień, nie wiem, czy można zauważyć, ale wybieramy się do najpyszniejszego pistacjowego miejsca.
Tak, pewnie kolejny dzień. <laughs>
Także zostańcie.
Ale czy poświęcimy temu oddzielny odcinek?
Nie.
Zostańcie w tym odcinku, bo będą same pyszności pistacjowe, ale nie tylko. Także teraz idziemy do Mirandy, zanieść jej truskawki, świeża dostawa truskawek, a potem lecimy na
Pistacjowe lowe.
pistacjowe lowe. Fabcio?
I babcia też się na coś złapie.
Fabciuś też się na coś załapie oczywiście. A Guciuś, zobaczcie, swoja poza. O, tu jeszcze pośliniłeś całe te. Gucci to jest jego poza, po prostu tak do nas też pozował od hodowczyni i cały czas pozuje. O, i teraz się drapulka. No, także zbieramy się, tak? Lecimy dalej.
Pakujemy torby i...
Pakujemy torby i lecimy. A zobaczcie, jak mnie moje te sandał, jak mnie obtarł i mam ranę w mojej Hiezi. Muszę iść właśnie do mamy po plaster. <laughs> Także ciao.
Jest, jest.
Jezi, jezi.
No i możemy powiedzieć z czystym sumieniem, że przyszliśmy na najpyszniejsze pistacje w Warszawie, właśnie tutaj do Małej Sycylii. Czekamy sobie z Guciem i z Fabciem. Fabciuś tam schowany. Siedzimy sobie tutaj na takich kanapkach na zewnątrz. Jest przepięknie. Pogoda dopisała. Czekamy na Madzie, aż przyniesie nasze pistacjowe pyszności. Zaraz zobaczycie, co zamówiłyśmy.
Guciuś grzecznie czeka. No i przyszło póki co moje ulubione affogato oraz lodziki dla chłopaków. Muszę im dać lodzika, bo już tutaj hieny dwie czekają. No i proszę, Fabciuś tutaj lodzika je. Tutaj jest nasze zamówionko, tonik espresso, cannoli z pistacjami, przepyszne.
I twoje.
Ale to jest w ogóle tutaj największym sztosem, więc jak będziecie, to affogato naprawdę, no to jest najlepsze, co was spotka w życiu. No i Madzia testuje swój tonik espresso.
Na pewno. Niezawodnie numer 1. I obiecuję, że teraz będę odwzorowywać w domu. <laughs> Także nie jest to trudny przepis. Przepyszny jest tonik espresso tutaj, naprawdę. Jeszcze mam spróbować tego? Mini cannoli?
Canolo. To jest canolo właśnie chyba, tak? Czy cannoli?
Mhm.
No one są mega słodkie, powiem wam, ale
Ja nie jadłam w ogóle chyba z pistacją. Przepyszna.
Fabciuś chce jeszcze loda.
Mhm. Nagrałem ciebie.
Ja wam powiem, że niezawodnie to affogato to jest w ogóle dla mnie tutaj sztosem.
Przybliżę chyba już.
Jeszcze przypomnę, to jest espresso z lodami pistacjowymi.
I polane taką pistaczellą, jakby pani leje z butelki.
Jest takie kremowe.
I spróbuję jeszcze mini cannoli.
Niebo w gębie.
Cannolo.
Mini cannoli. Próbujemy.
Jak tu się jest, to trzeba tego spróbować, prawda? Dobra, pyszne. A wiecie, co jeszcze jest? Zastanawiam się, czy nie wziąć tego do cioteczki. Pistacjowy blok, coś takiego to jest, ale Kinia wejdzie i zobaczy, jak to wygląda jak mortadela.
Widziałam, że jest też pistacjowy sernik i wygląda przepysznie.
Tylko zastanawiam się, czy ten blok jest czekoladowy, czy to się rozpuści, po prostu, czy to jest z jakiejś masy pistacjowej. No nic, wejdziemy. Ja chyba wam to pokazywałam już we vlogu.
Powiem wam, że nie do końca mi ta chrupkość tego cannolo odpowiada.
Cannolo.
Nie wiem, jakoś inaczej mi to zrobiła, ale no jest pyszne, ale no nie wiem. Jednak affogato wygrywa.
A tutaj... A nagrywałaś tutaj z zewnątrz jeszcze, tak? Bo tutaj Madziula w ogóle to się uczyła jeździć na rowerze. Tutaj właśnie w tych okolicach sobie śmigałam na rolkach, na deskorolce, także
To niedaleko mieszkałaś.
niedaleko mieszkałam, tak. Warszawa, Grochów. No, to zajadamy, tak?
Przepysznie. No i tak sobie siedzimy tutaj, chillujemy jeszcze przed wyjazdem do cioteczki.
Przyjemnie bardzo.
Madzia kończy swoje tonik espresso. Powiem wam, że wieje, także jestem ciekawa, czy nasz aparacik nowy sobie poradzi z tym.
Na kamionku wiecznie.
A my powoli się będziemy już zbierać. Tak? Gdzie jest Guciuś? Tam jest Guciuś?
Kuciś leży, Fabciuś jest tu za nami, zaraz do góry kamerka. Widzicie Fabcia?
Aha, Fabciuś jest tu.
O, Fabio sobie znalazł cień, także to jest naprawdę super.
I w ogóle tam właśnie jest napisane też na szybie, że przyjazne pieskom można do środka też, bo Nie ukrywam, że byłyśmy tutaj codziennie przez ten pobyt w Warszawie.
Przez nasz pobyt w Warszawie byłyśmy codziennie, aż pani mnie poznała chyba teraz przy kasie.
Byłyśmy codziennie i codziennie dla mnie było affogato.
A dla mnie coś innego każdego dnia. Znaczy tonik espresso i każdy deserek innego dnia.
A ja nie brałam deserków, ale dzisiaj wzięłam drugi raz. Ale powiem wam, że jest naprawdę, naprawdę tutaj przepysznie, polecamy z całego serca.
No. Jak to zrobić, żeby do Poznania przynieść tą Sycylię?
Chociaż powiem wam, że właśnie nasza Madzia, którą znacie, ciocia Madzia, wysłała nam na Insta też jakąś inną knajpkę tutaj z pistacjami w Warszawie.
Mazowia? Nie.
No nie mów głośno, bo myślę, że następnym razem jak tam pojedziemy, to przetestujemy i porównamy.
Może trzeba, tak?
Tak myślę. Dobra, Guciuś się denerwuje, także zbieramy się powoli do autka i jedziemy dalej w podróż. No i wyruszyłyśmy w trasę.
Lekki korek na wyjeździe z Warszawy.
No właśnie, znowu na wjeździe i na wyjeździe korek, kurde, coś nie mamy szczęścia do tych korków tutaj.
Dokładnie.
No i jedziemy do cioteczki. Już na nas czeka.
Tak.
No i jak widzicie, wróciłyśmy już do Poznania. Przesiadłyśmy się w inne autko i dzisiaj jedziemy robić coś ekscytującego, a z wami się będziemy żegnać już w tym vlogu. I zapraszamy do kolejnego, gdzie będziemy robić coś, czego nigdy jeszcze nie robiliśmy tak naprawdę.
Następnego.
A może w połowie robiliśmy, nie robiliśmy, ale robimy teraz coś bardziej ekstremalnego, że tak powiem. Także zapraszam Was jeszcze raz do subskrypcji.
I wpadajcie do następnego vloga, bo tak jak mówi Kinia, będzie mega, mega niezła akcja.
Fascynująco, także do zobaczenia i pa pa!
Fascynująco. Pa!